Zapraszamy na newsa. Zapraszamy na newsa.
Dla Polaków nie ma, ale dla nielegalnych imigrantów już są. Chodzi o pieniądze. Sąd Okręgowy w Białymstoku przyznał zadośćuczynienie dwóm Afgańczykom, którzy 4 lata temu nielegalnie przedostali się z Białorusi do Polski przez naszą wschodnią granicę. Wyrok nie jest prawomocny.
Jak wyjaśniła sędzia Anna Hordyńska, zadośćuczynienie nie służy usuwaniu szkody niemajątkowej, lecz stanowi próbę złagodzenia doznanej krzywdy. Przy ustalaniu jego wysokości należy brać pod uwagę m.in. długość pozbawienia wolności, stopień dolegliwości zatrzymania, przeżycia moralne, uczucie bezradności czy ewentualne reakcje otoczenia. Zadośćuczynienie nie powinno również prowadzić do nieproporcjonalnych korzyści finansowych, dlatego sąd uwzględnił również realia społeczne, w tym poziom zamożności oraz wartość pieniądza.
Jeżeli są tego rodzaju informacje, powinna być wyczerpująca informacja rzecznika chociażby prasowego tego sądu, tłumacząca sytuację, jaka tam zaistniała, bo się może okazać, że wprowadzę ja kogoś w błąd, nie wiedząc, jaki był tam tenże stan faktyczny.
Próbowaliśmy poznać uzasadnienie wyroku. Rzecznik Sądu Okręgowego w Białymstoku jednak nie odbierał telefonu.
Z informacji wynikających z postanowienia sądu dotyczącego nielegalnego zatrzymania wynika, że tam od razu były osoby aktywistów. Zatem możemy zastanawiać się nad tym, na ile to działanie ze strony migrantów było działaniem wyrachowanym w celu osiągnięcia korzyści majątkowej.
Bo Afgańczyków wspierali aktywiści działający na rzecz praw człowieka. Nielegalni imigranci trafili do ośrodka dla cudzoziemców. Jak podaje Rzeczpospolita, dziś mieszkają w Niemczech i w Wielkiej Brytanii.
I mamy tutaj do czynienia z kolizją dwóch dóbr. Dobra osobistego danego migranta i dobra wspólnego, dobra Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę pamiętać, że zgodnie z artykułem 5 Konstytucji Rzeczypospolita Polska chroni swoich granic. Zatem jest to konstytucyjny obowiązek państwa.
Sprawa sięga 2021 roku. Straż Graniczna zatrzymała 3 Afgańczyków, którzy nielegalnie przekroczyli polsko-białoruską granicę. Nie posiadali polskiej wizy ani żadnego innego dokumentu uprawniającego ich do wjazdu na teren Polski. Po wykonaniu niezbędnych formalności nielegalni imigranci zostali odwiezieni na granicę. 3 lata temu Sąd Rejonowy w Hajnówce orzekł, że zatrzymanie Afgańczyków było niezasadne, nielegalne i nieprawidłowe w świetle obowiązujących przepisów prawa. Według sądu nie wdrożono od razu odpowiednich procedur, bo nie przyjęto od nich wniosków o azyl. Wtedy Afgańczycy wystąpili o zadośćuczynienie, każdy po 80 tysięcy złotych. Finalnie sprawa jednego z nich została wyłączona do odrębnego postępowania.
Dwóm przyznano po 5 tysięcy złotych zadośćuczynienia.
Ta sytuacja stanowi bardzo niebezpieczny precedens, który może pociągnąć za sobą lawinę kolejnych pozwów. Zadziwiające jest stanowisko polskiego sądu.
Opozycja nie gryzie się w język.
Przecież oni powinni dostać karę po 50 tysięcy euro. To już przestaliby forsować nasze granice. Także ta sprawa jest bulwersująca, ale nie dziwi mnie. Tusk zawsze dbał o wszystkich. To taki kompleks Tuska, takiego niepełnego Niemca, takiego niepełnowartościowego Niemca, który dbał zawsze o wszystkich wokół, a nie o Polaków.
Sprawa bulwersuje opinię publiczną, bo w czasie, kiedy nielegalni migranci dostają pieniądze, zadośćuczynienie z podatku wszystkich Polaków, emeryci muszą liczyć każdy grosz. Rada Ministrów przygotowała projekt rozporządzenia w sprawie waloryzacji emerytur i rent w przyszłym roku.
Strona rządowa, zgodnie z przyjętą przez Radę Ministrów w dniu 12 czerwca 2025 roku propozycją zwiększenia wskaźnika waloryzacji emerytur i rent w 2026 roku, zaproponowała pozostawienie zwiększenia wskaźnika waloryzacji emerytur i rent w 2026 roku na poziomie ustawowego minimum wynoszącego 20% realnego wzrostu przeciętnego wynagrodzenia w 2025 roku.
Ustawowego minimum to słowo klucz. Jak podaje dziennik Fakt, tak liczona waloryzacja emerytur i rent może wynieść niecałe 5%. Dla porównania świadczenia w zeszłym roku były podniesione o ponad 12%, a w tym roku o blisko 6%. Przekładając to na złotówki, minimalna emerytura wzrośnie o niecałe 84 zł. Najwięcej dostaną ci, którzy otrzymują najwyższe emerytury. Do tego rosnąca dziura budżetowa. Wiele wskazuje na to, że rząd się przeliczył, jeśli chodzi o podatki i w tym roku w kasie państwa może zabraknąć do nawet 30 miliardów złotych. Deficyt budżetowy, mimo że już jest rekordowy i został zaplanowany na blisko 289 miliardów złotych, może się powiększyć.
Myślałem nawet, mając bardzo negatywną ocenę Donalda Tuska i jego polityków z jego ekipy rządzącej, myślałem, że oni będą nawet trochę lepsi w tym zarządzaniu. A gdzie nie spojrzymy, to jest totalna katastrofa. W każdym sektorze, w każdym ministerstwie.
To wciąż nie wszystko. Jak wynika z najnowszych danych Eurostatu, spośród krajów Unii Europejskiej bezrobocie wśród osób do 25 roku życia najszybciej rośnie w Polsce.
Sytuacja finansów publicznych jest katastrofalna. Na rynku pracy zrobi się coraz ciężej. Też to nie jest tak, że mamy składkowanie na takim poziomie do ZUS-u, że nadwyżka jest i cokolwiek jest realizowane. Wręcz przeciwnie.
Stan finansów państwa jest katastrofalny. Polacy zaczynają żyć od pierwszego do pierwszego, a przed nami jeszcze 2 lata rządów Donalda Tuska. Odpowiedzialność za rosnącą biedę ponoszą wszyscy koalicjanci. Daniel Śmieciński, Republika.